Witamy dworzec we Wrocławiu. Jeziorak stoi, proszę bardzo, EP07. Widzę z daleka. Zaraz tutaj zobaczymy. A szyndzielnia? Tam. A nie szyndzielnia?
Też będzie z tego peronu, tylko później, chyba pół godziny.
Tak, też później. Chodźmy, zobaczymy lokomotywę.
Komunikacji zastępczej.
O, ten wagon dzielony.
Biletu kolejowego. Za utrudnienia w podróży przepraszamy. Pociąg Intercity Jeziorak do stacji Olsztyn Główny przez stację Leszno.
Jeziorak.
Poznań Główny. Nie zbliża się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Zielony wagon mamy. O, dwa! Nie, coś mam.
A czemu ty masz zawsze wszystko po dwóch?
No ja mam wszystko.
Jak nie lokomotywy?
To dwa dzielone wagony. A tam jest zielony wagon i tu jest zielony wagon. Po dwa.
Wawel, co mieliśmy nim jechać, jest opóźniony o 80 minut. Albo przejść na tamten peron i z tamtego peronu zrobić. Bo tam
O, Jeziorak odjeżdża. EP07 1050. O, moja znajoma lokomotywa. Proszę bardzo, dwa wagony dzielone.
widać było.
Dwa wagony dzielone. Proszę bardzo, jak fajnie. Ja mam takie szczęście, że mam same po dwa wagony, tak. Muszę to wymienić, tak. Dwa wagony dzielone, pierwsza i druga klasa w Jezioraku. Dwie lokomotywy SU 4220, 002 i 005. Przyjechała tamta lokomotywa z Kudowy, a ta była z Wrocławia 005, a 002 z Kudowy. Później miałam jeszcze dwie EP07 w Mechoferze. Co jeszcze było? Dwa wagony Kolei Mazowieckich połączone, ale to zawsze. Dwa wagony Kolei Dolnośląskich. Więc wszystko po dwa, podwójnie. Wawel, którym miałyśmy dzisiaj jechać, ale był opóźniony 80 minut.
16:30 jest około, a miał 15:10 odjechać, tak?
03.
A, 03. Czyli 80 minut opóźniony.
85, tu nawet pisze na tablicy.
Aha, nie widać tej tablicy, bo to w kamerze nie za bardzo. 85 minut, o. Święta Katarzyna.
Często tutaj robiłaś live'a.
No, tak, tak, bo tu długi peron jest i ja lubię ten peron.
Tak.
Także mamy tutaj pociąg Wawel, którym miałam jechać do Opola. Niestety los <laughs> nie pozwolił.
Stacja Trzebnica do stacji Opole.
To są stare wagony niektóre. Wawel. A właśnie miałam powiedzieć, że Wawel to jedzie z Berlina przez Wrocław. A więc jest zagraniczny pociąg.
Ale z Frankfurtu też chyba niektóre będą wagony mieszalne.
Może tak, tak. Ale nie ma dzielonych wagonów, nie ma dzielonej jedynki z dwójką.
Ale dużo wagonów.
8, 9.
Znaczy 8 i
Do stacji Wrocław Główny przez stację Opole Śląskie, Pragi, Leszno, Zdolna Trzebnica przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:46.
No to jest bardzo daleka droga Berlin-Przemyśl.
A, bo on z Berlina i przez Frankfurt. A mi się Frankfurt pokazywał.
No. Do Przemyśla to jest kawał drogi tak naprawdę, prawda? Stąd jest kawał drogi, a z Berlina jeszcze dalej.
Pociąg
Tak.
do stacji Łódź przez stację Śląskie, Łódź Łużyce, Solec Trzeci, przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:45. Pociąg osobowy ze stacji Świdnica odjedzie na tor 7. Przy peronie przez stację Pociąg Intercity ze stacji opóźnieniem około 20 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg osobowy ze stacji Lubań Śląski o godzinie 5:03 Pociąg osobowy ze stacji Łódź Centralna przy peronie.